Rozmawiałyśmy i nie martw się o nas. To no, dobrze. Teraz wybaczcie, mam coś do załatwienia. Peter? Peter, tu mija. Stało się coś strasznego. Komu dałeś zaproszenie na pokaz? Przykro mi, nie mogę powiedzieć. Nie pytam z ciekawości. Zrozum, stało się coś potwornego. Ukradł je szkolny prostak. Muszę wiedzieć. Chwila. Kto je ukradł? Nieważne. Powiedz, komu je dałeś. Dyrektorowi i jego żonie? Nie, Nie, skąd? Kłamiesz. Przysięgam, że nie. Powiedz, kto ukradł zaproszenia, a ja ci powiem, komu je dałem. Jak zwykle się stawiasz. Dobrze, najpierw ja powiem. Tylko dlatego, że to sprawa życia lub śmierci. To ten przeklęty Łazenga. Twój kolega, Miguel Arango. Nie mów o nim kolega, ale Miguel. Tak. Skąd znasz jego nazwisko? Bo zaproszenia były dla niego. Co? Połącz mnie z tatą. Przykro mi, ale w tej chwili go nie ma. Chcę z nim rozmawiać. Nie wierzę ci. I chcę rozmawiać z ojcem. Kady? Przepraszam. Proszę siadać.